Siema widzowie, ja jestem Wafeleq, a w dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, yy, zakupiłem gemy. No i co, kupimy sobie, widzowie, yy, karnecik, karnecik kupimy za gemy. Aktywujemy, pyk tutaj, sto sześćdziesiąt dziewięć gemów. Wydajemy i właśnie zakupiliśmy karnet i robimy opening jego, tak czy nie? Oczywiście zapraszam was, widzowie, do klubu. Klub się fajnie rozwija. E, Napiszę tutaj, nagrywam odcinek, możecie pozdrowić. Nagrywam. Dobra. Zobaczymy, kto napisze i co. Pierwszy to jest skinek. Pierwszy to jest skinek, widzowie, tutaj do Karla. Mega fajny, mi się podoba. I co? Teraz karty mocy, widzowie. Tutaj się zastanawiam, do kogo wbić. Do Sandy chyba, widzowie, będę wszystko dawał. Tak. Teraz mamy mega boxa, widzowie. Mega boxa. Myślę, że coś może dropnąć. Więc uwaga. Otwieramy. Na, oś- na odcineczku ósemeczka. Tutaj pyk, kruczek, pan P, Nani, Rico. I jedyneczka, świeci się, widzowie, świeci się. Uwaga, oj, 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 mamy nowego brawlera. To jest Byron. Byronika dropnęliśmy, robimy cyk screena. Screenek zrobiony. Tutaj goldzik. dwadzieścia do, do Sandy. Tylko niech ja ją znajdę. Mam. Do Sandy goldzik. Big boxik. Czwóreczka, nic nie dropło. Goldzik. Goldzik to tak samo. Punkty mocy. Punkty mocy, cyk. Pakiet odznak, widzowie. Do Franka, Tika i Belle. Idealnie, fajnie. Goldzik. Punkty mocy. Może te pięćdziesiąt dodam do Byrona, widzowie. Goldzik. Big boxik. Big boxik, więc spoko. Goldzik. Punkty mocy. Tutaj oczywiście do Sandy dodajemy, do Sandy dodajemy. Goldzik. I kolejny megabox. Oby coś dropło. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Siódemeczka, może coś dropnie. Ajajaj, nic nie dropło, widzowie. No niestety. Goldzik. Sprayek tutaj jakiś mamy. Goldzik. Big box. Uwaga, może. Aj, czwóreczka. Czwóreczka, nic nie dropło. Punkty mocy. Dobra, tutaj jeszcze dodamy, widzowie, tutaj do Byrona. Żeby go nie mieć jakoś na minus. Tak, to się na pierwszym levelu, co nie? I tutaj już dodajemy do Sandy. Goldzik. Big Boxik. Nic nie dropło znowu. Goldzik.
Tutaj, tutaj, czekajcie. Znowu bierzemy do Sandy. Do Sandy. Janet, widzowie, nowa postać, tak samo Janet. Mega fajnie, widzowie, mega fajnie. Dwie postaci już na odcinku. Odznaka do Janet, Big Boxik. Odznaka. Uwaga, mega boxik widzę, czy coś dropnie? W trzecim mega boxie, uwaga, trzy, dwa, jeden. Ósemeczka widzę, coś dropnie. Coś chyba dropnie. Uwaga, uwaga. Trzeci zadymiarz widzę, trzeci zadymiarz na tym odcinku. Trzeci zadymiarz na tym odcinku widzę. Mega koks, mega koks widzowie. Trzeci zadymiarz. Kurczę. Screening robiony. Kurde, nie, nie wyszło mi, ale dobra. Big boxik, pyk, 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 pyk. To do Bonnie może coś teraz też dodamy. Żeby nie było, chociaż te sto dwadzieścia, co nie? Bonnie, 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 Bonnie. Dobra, mamy. sto dwadzieścia goldzika, odznaka, big boxik. Z big box, z big boxu w ogóle widzowie nic nie dropi ostatnio, wiecie? Sprayek, big box. Odznaka. No i tutaj myślę, że sto dwadzieścia pięć jeszcze dodamy sobie do Janet, żeby ją też nie mieć na pierwszym levelu. Uwaga, następny megaboxów, czwarty megabox sobie, czyli jeszcze będziemy mieli jednego megaboxa, otwieramy trzy, cztery. Szóstka, ajajaj, czyli nic. Czyli nic, no dobra, trudno. I tutaj dodajemy do, do Sandy to sto dwadzieścia pięć. Odznaka, big boxik. Big boxa nic znowu. Odznaka. Duża skrzyneczka, czyli big boxik. Nic ciekawego, znowu nie dropu, odznaka, goldzik. Odznaka, big box. Świeci się coś. Dwa, dwa, dwa coś, dwie nowe rzeczy widzę. Ajaj, dwa gadżety widzę. Mega spoko. Dwa gadżety, więc jest mega spoko. Dobra, to bierzemy chyba, weźmiemy. To bym wziął może do Byrona jeszcze, znaczy no, do Bonnie. Żeby ją też trochę ulepszyć. A tak to to już resztę dodajemy do widzowie, do Sandy. Sandy mamy coś. No i co widzowie? Teraz megaboxik już trwa, piąty. Lecimy. Ósemeczka widzę, czyli coś będzie raczej. Star Power do, do tutaj, do Rosy, więc mogę, spoko. No i gadżet do Jackie. Spoko się to nawet prezentuje. Spoko się to nawet prezentuje. Tutaj następna odznaka, Big Boxik. Z Big Boxa tym razem nic nie dropło. Odznaka, goldzik, tyk. I tutaj dodamy sobie do Sandy odznaka. No i skinek tutaj, proszę Państwa.
Mega spoczko. Teraz tutaj misja, tutaj fajnie, więc fajnie, fajnie wszystko się prezentuje. Teraz tak widzę, mam trzy tysiące sześćset golda, więc jest mega fajnie. trzydzieści sześć gemów. Szkoda, że nie mam trzydzieści dziewięć, bym kupił sobie tego skina do Mortiska. Ale co? Oczywiście widzowie, kod E W E w sklepie był kupiony i gemy kupi-, kupywałem z kodem E W E, więc no polecam wam. Według mnie najlepszy kodzik teraz, jeżeli chodzi o tw-, twórczość. I co widzowie? Tak się prezentuje teraz moje konto. Brakuje mi sześć postaci. No i co? Myślę, że fajnie, fajnie mi się to prezentuje. Fajnie, fajnie. Dobra, to jeszcze na odcineczku widzowie ulepszymy te małe postacie tutaj, czyli zaczniemy od Sandy. Tak na piąty myślę, że ulepszymy. Nawet na szósty widzę ulepszyliśmy. Jest mega spoczko. Dobra, teraz myślę, że od Bonnie zaczniemy. Cyk, no i piąty level. Teraz Byronika. Cyk. Czwarty, no i tutaj Janet na, na, na ten. Na czwarty. Więc myślę, że spoko. Tutaj jeszcze może Ash ulepszę, ale zobaczymy. Mam coś na dziesiąty? Mam, mam. Tylko się zastanawiam, widzę właśnie, czy ulepszyć coś na dziesiąty, czy ulepszyć te mniejsze postacie. Chyba te mniejsze na razie ulepszę, wiecie? Tak, i bazę już mamy tam na szóstym. Tutaj mamy go już na szóstym, tak samo. Szósty, szósty. No i fajnie się już to prezentuje. Fajnie, mega fajnie, widzowie. Tutaj już ligę, ligę gramy, więc wbijajcie. I co, widzowie, zaraz będzie jakoś streamek i wrzucę to jakoś, jak jest teraz jedenasta, to pewnie wrzucę to o dwunastej jakoś, albo, albo zobaczy się. Więc no, co, widzowie, trzymajcie się, miłego dzionka i, i życzę wam miłego oglądania. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, subik dzwoneczkiem, pamiętajcie o, o tym. Więc widzowie, podsumowując, dropnęliśmy trzy, trzy postacie, widzę, tak? Trzy postacie. Trzy postacie na jednym odcinku. Dobra, widzowie, ja się żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku lub live. Siemano!